Widać jak jakby bąbelki, jakby te drzewa oddychały na naszych oczach. W związku z czym nie musimy naszych delikatnych nóżek zamaczać w błotku. Z reguły na drzewa w dżungli patrzymy z dołu, a dzisiaj mam okazję nieco odwrotnie zobaczyć ich kształt z góry.
Istnieje taka australijska notabene maksyma, że jeśli w Australii coś jest niejadowitego, nietrującego, niegryzącego, to zwykle jest to przy okazji coś bardzo rzadkiego i podejrzanego. Ponieważ tutaj, na australijskim kontynencie, zazwyczaj gryzie niemal wszystko. I zarówno rośliny, owady, gady, ptaki czy wreszcie ssaki są z reguły dla człowieka dość niebezpiecznymi bytami. I rzeczywiście, przed tygodniem rozpoczęliśmy naszą wędrówkę po, umówmy się, wcale nie najbardziej gościnnym odcinku tutejszego wybrzeża, który jak najbardziej potwierdził nam tę tezę. Zagościliśmy na dobre na sławnym przylądku kłopotów, przylądku udręki, przylądku boleści, jak można by tłumaczyć nazwę Cape Tribulation. W miejscu, gdzie przed laty wylądował sam James Cook, rozbijając nieopodal swój statek. W odcinku przed tygodniem było nieco o zabójczych meduzach pływających w okolicznej wodzie. W tym tygodniu odpoczniemy, choć na chwilę od niebezpieczeństw i pójdziemy na spacer po nieco bardziej oswojonym, w cudzysłowiu, lesie. Żeby wreszcie prócz strachu czymś nas to Cape Tribulation jednak ujęło.
Jedną z najciekawszych rzeczy w spacerowaniu po całym Cape Tribulation jest tutejsza różnorodność szlaków. Na przykład teraz. Na przykład teraz jesteśmy w lesie namorzynowym. To jest taka specjalna ścieżka drewniana, żeby przypadkiem nie zamoczyć palca wygodnego Australijczyka. I cóż tu mamy? Mamy tu wypływające korzenie drzew, które rosną de facto już prawie że na, na morzu, ale jeszcze nie do końca w morzu. To są podmokłości, z których widać jak jakby bąbelki, jakby te drzewa oddychały na naszych oczach. Jest susza, w związku z czym tej wody nie ma zbyt wiele. Natomiast o tym, że potrafi tu lać, świadczą słupki, które widzieliśmy po drodze, jak jechaliśmy samochodem, słupki mające nawet dwa metry wysokości, to oznacza, że rzeczywiście poziom wody tutaj może być bardzo, bardzo wysoki. W tym momencie przejdziemy się kawałek tęże ścieżką, pokażemy Państwu, jak ten las namorzynowy na samym, nad samym oceanem, spokojnym, nad Morzem Koralowym wygląda i spróbujmy poobserwować, jak to las faktycznie oddycha. Chodźmy. Tak w parku Green Tree, jak i na Cape Tribulation, czyli na przylądku kłopotów, przylądku zmartwień. Jest mnóstwo, mnóstwo dzikich pnączy, jest mnóstwo lasu deszczowego. Tylko że z tą różnicą, jeśli chodzi o las deszczowy w Amazonii, tudzież w Laosie, w Kambodży, ten las jest owszem jednym z najstarszych lasów na świecie i to trzeba Australijczykom oddać, ale trzeba też oddać to, że są ludźmi dość wygodnymi i zamiast iść po takich błotnistych, wąskich ścieżynkach, jak to ma miejsce właśnie w Laosie, tudzież w ogóle jak nie ma ścieżek w Amazonii, tak tutaj poprowadzono takie bardzo eleganckie, bardzo wygodne w maszerowaniu ścieżki z takiej, z takiej płytki, w związku z czym nie musimy naszych delikatnych nóżek zamaczać w błotku, tylko możemy delikatnie iść sobie cały czas właściwie w sandałach, w klapkach i nic nam nie grozi, a cały ten świat groźnej dżungli jest jakby niby na wyciągnięcie ręki, ale jednak taki troszeczkę z bezpiecznej perspektywy. Teraz spróbujemy Państwu pokazać co nieco z kamer, jak to wygląda właśnie spacerowanie po parku Daintree oraz po przylądku Cape Tribulation właśnie z kamerą pomiędzy tymi różnymi lianami, pomiędzy tymi różnymi trawami, trzcinami, drzewami, owocami. Długo by tutaj to wszystko wymieniać, a więc ruszamy. Park Daintree to jest de facto część całego ekosystemu lasów Daintree nad rzeką Barron, która to część jest przez człowieka na tyle fajnie zaadaptowana, że poprzez takie właśnie różnego rodzaju kładki, mostki, kolumny można tą dżunglę troszeczkę lepiej poznać. W tym parku jest bardzo wysoka, jak na australijskie standardy, wieża, mająca bodajże czterdzieści pięć metrów i z tej wieży widać cały zakres, który obejmuje system parków Daintree. Na niego właśnie się będziemy wdrapywać i tam zobaczymy, cóż takiego widać z góry lasu. Idziemy. Jesteśmy, kilkadziesiąt schodków pokonanych, warto było. Na szczycie widać taki mały wiatromierz, tutaj nie ma zbyt dużych powiewów wiatru, a oprócz tego, oprócz tego wielki, wielki pejzaż na okoliczny park Daintree. Po tym, po tym dźwięku ptaków, dźwięku cykad można było się mniej więcej naocznie przekonać, na jakiej wysokości lasu jesteśmy, ponieważ z każdym kolejnym metrem ten dźwięk był coraz głośniejszy, był coraz bardziej donośny i faktycznie w tej chwili wokół nas jest szał. Szał ptaków, szał cykad, szał innej maści owadów, a nad nami delikatne słoneczko i to wszystko pięknie, pięknie rozświetla. Widać każdy szczegół tych koron drzew. Z reguły na drzewa w dżungli patrzymy z dołu, a dzisiaj mam okazję nieco odwrotnie zobaczyć ich kształt z góry, przyjrzeć się koronom drzew troszkę z pozycji ptaków, więc zapraszam do dalszej części naszej eksploracji parku Daintree.
Tak. Las deszczowy z wygodnej i, co ważne, bezpiecznej perspektywy jawi się naprawdę sympatycznie. Gdyby nie nastająca wkrótce noc, można by tu jeszcze stać i stać. My jednak mamy przed sobą jeszcze jeden cel. Zapowiedziałem na początku tego odcinka, że tym razem nieco odpoczniemy od niebezpieczeństw Cape Tribulation, ale to wcale nie oznacza, że z pokazywania tego niebezpieczeństwa zupełnie rezygnujemy. Już za tydzień wracamy do tematu jadowitych, kąsających i gryzących stworzonek obecnych na przylądku boleści. I tym razem już nie będzie nic o wygodnych ścieżkach poprowadzonych metr nad glebą. Tym razem będziemy musieli zejść nieco w głąb. Ale o tym dopiero za tydzień. Do zobaczenia.